Hejka kochani, dzisiaj otwieramy prezent. Przepraszam, że tak późno i w ogóle, ale miałam też różne wyjazdy w weekend, więc przepraszam, że tak późno, no ale i tak go otwieramy. No to zaczynajmy. No to otwierajmy. Dobra, mamy tylko jeden prezencik, jak widzę. Uwaga. Co tu jest? Jakieś piękne ubranie. Kapelusz. Drugi kapelusz. I drugie piękne ubranie. Czy tylko mi się to kojarzy z Barbie? Najwidoczniej tak. No ale dobra. Tutaj sobie sprawdzimy. Potrzebujemy jakąś pożyczkę. Dobra, tu mamy. Ej, mega ładne. No ładne, ładne są te ubranka. Na pewno się przydadzą w nowej... Na pewno się przydadzą w mojej serii. No i fajne kapelusze też mega fajne. Dobra, to chowamy i na razie chowamy. I na razie nie będą nam potrzebne. Na razie nie będą potrzebne. Może jeszcze wykorzystam. A jeśli filmik Wam się spodobał, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Pa, pa! Życzę miłego dnia!